Ustecki Jarmark Świąteczny wystartował w miniony weekend. Oczywiście wszystko odbywa się z zachowaniem reżimu sanitarnego i obowiązujących obostrzeń. Swoje produkty wystawili rękodzielnicy oraz producenci tradycyjnej żywności. Impreza od lat cieszy się ogromną popularnością, podobnie w tym roku, mimo utrudnień. W tym roku kiermasz odbędzie się w trzech terminach. Pierwszy już za nami, drugi odbędzie się w najbliższy weekend, a ostatni zaplanowano tuż przed świętami, na dwudziestego dwudziestego drugiego grudnia. Już w pierwszy weekend odwiedzający kiermasz mieli okazję kupić niepowtarzalne prezenty i dekoracje świąteczne. Można także kupić i spróbować swojskich wyrobów gastronomicznych, nie brakuje oczywiście różnego rodzaju grzańców. Łącznie w trzy weekendy swoje kramy i wyroby zaprezentuje kilkudziesięciu wystawców. W tym roku nie będzie jednak imprez towarzyszących, bowiem tegoroczny kiermasz jest zdecydowanie inny niż poprzednie. Wszystko bowiem odbywa się z zachowaniem reżimu sanitarnego i obowiązujących obostrzeń. Organizatorzy, czyli Ustecka Herbaciarnia oraz Urząd Miasta podkreślają, że przede wszystkim chodzi o świąteczną atmosferę, której w Ustce nigdy nie brakowało.